Witamy w grze Tomb Raider. Dzisiaj popykamy w nią. O, shit. Dobra, nie oparzyła się. Dobra. Ja jak coś już w nią grałem przedtem, kiedy kupiłem, a teraz dopiero nagrywam. Otwórz. Tak. Oho, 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 oho. Jestem już obeznany w grze. Przy okazji polecam kupić. Warto, warto. U, coś ty zrobiła. Uż ty niedoedukowana. Ło. Nie. Niedobrze. Poszła w płomienie. No, spróbujmy przejść najpierw tam rodzaj treningu. A, tu miałem skoczyć. Czemu od razu nie powiedziałaś? Niżej. Aha. Będzie? Nie będzie. No i już. O, o, fajnie. Dobra, jest git. Mhm. Dobra, jedziesz. Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Jak mi się nagranie przerwało, to znaczy, że minęła ten wersja. Aha. Gdyby mi się wersja przerwało nagrywanie, to znaczy, że Bandicam przerwał nagrywanie, gdyż mam tylko podstawową wersję, także ten zrobię na chwilkę przerwę. Dobra, już jestem, już się nauczyłem tego ruchu. O, a jednak nie. Przecież... No. No co? No dobra, co się tego łapiesz? O, dobrze. Teraz strzelaj. O, przepraszam. O. Żebym nabroi. Aha. Aha. Nie macie szans. O, już? Przewiń to. O.
O, idź. Poszło? Zginęło? Dobra, wrócę, jak to minie. Dobra, powróciłem, chociaż już mi się szczerze nie chciało, bo tak długo trwa ten ekran, ale w końcu mamy Lara Croft na oceanie. Harpuny. Dobra. Proszę. Jaki ma LCD? Zazdrość. Aha, odporny na kulę. Tam się nie da wejść, to jest niewidzialna zapora. Tylko... No ale tam też się nie... Tutaj jest szczerze bardzo ładnie woda dopracowana w tej grze. Spójrzcie. No przecież. Zobaczcie, jak tutaj jest ładnie. Ej, w dół płyń. No. Nurku. Aha, tak się płynęło. Syna mieli. Torpeda. Na razie na tym wejdź tam. No. Ugrzej się. Na tym chyba dzisiaj zakończymy. Szczerze, ta gra mi się bardzo podoba. Polecam ją. Jeśli nie będziecie wiedzieli, jak przejść czegoś, piszcie, to może jeszcze raz nakręcę albo powiem. Jeśli... O, będę umiał. A to na dziś wszystko. Cześć i do zobaczenia. Subskrybuj mój kanał, lajkuj w górę filmik, jeśli się spodobał. Także czekaj na kolejne i powodzenia w przejściu tej gry, bo naprawdę jest trudna.